Witamy serdecznie.
No i jak panowie?
Udało się, właśnie projekt przeszedł. To jest pan senator, który też między innymi złożył wniosek o kontynuację prac.
Bardzo mi jest miło, Paweł Lenartowicz, witam.
Dzień dobry, Aleksander Pociej.
<laughs> Witam.
Dziękujemy. Dzień dobry.
Panowie, od razu zapytam, jesteście tuż po e, obradach komisji. E, Co się stało, jaki mamy efekt?
No, przeszedł projekt ustawy. Może pan tu senator to.
Ma, mamy efekt no, stuprocentowo pozytywny, ponieważ bez poprawek został zaopiniowany pozytywnie. Dużą, dużą większością, bez głosów przeciwnych. Były tylko cztery głosy wstrzymujące się, dziesięć za. Wyraźnie poparcie jest ponad podziałami z dwóch stron. Także mam nadzieję, że, że ten projekt, który, na którym ja osobiście gdzieś tam pracuję od e, dobrych czterech lat, e, ponieważ ta, na, tak, to, to jest czas, kiedy się zaangażowałem w różne działania e, przeciwko alienacji dzieci, przeciwko i, i przeciwko temu, żeby rosły tylko z jednym rodzicem, e, że to w końcu doprowadzi do, no, do wyniku takiego, jak właśnie przed chwilą mieliśmy i że będziemy dalej procedować pozytywnie ten projekt i że on stanie się prawem.
No niezwykle, niezwykle miłe wiadomości dla dzieci, dla rodziców, którzy, którzy czekają na te zmiany w tym prawie rodzinnym. Chciałem zapytać, a czy były jakieś głosy krytyczne, były jakieś, czy, czy generalnie...
Było, było trochę wątpliwości, e, trochę namieszał, e, powiedzmy sobie, kontrprojekt, który się pojawił e, ze strony ministerstwa, e, który trafił do Sejmu, ale e, wiadomość, że ten projekt e, gdzieś utknął w tej chwili, został zdjęty przez prezydium.
No on miał szereg, szereg wyraźnych wad, tak.
E, Swoją drogą to wady ma, natomiast ja mówiłem o procedowaniu, że on w tej chwili został jakby zawieszony.
Mhm.
Nie wiemy z jakiego powodu, ale taka informacja do nas przyszła i że no, myślę, że dzięki temu również ta konkurencyjna propozycja, żeby gdzieś ten nasz projekt senacki dołączyć do, do, do projektu, który przyszedł z, z rządu, ona na szczęście upadła. I został...
Znakomicie, bardzo dziękujemy. Tu dziękujemy jeszcze raz, naprawdę.
Dziękujemy panu.
No, cieszę się bardzo.
Naprawdę, dziękujemy panu. Dziękujemy, że pan do nas przyszedł, panie senatorze.
Za zaangażowanie dziękujemy ślicznie.
No. Nie pamiętam, czy pan się przedstawił, panie senatorze, to jeszcze może.
Tak jest.
Aleksa- Aleksander
A, dobra.
Tak jest.
Tak.
Pociej, tak.
Jeszcze raz panu dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz dziękujemy bardzo.